Osobom zainteresowanym plastrami LifeWave zdradzę dzisiaj metodę, jak usuwać przyczynę dyskomfortu, czy też powiedzmy sobie wprost bólu, jak uśmierzyć ból. Otóż najczęściej stosujemy IceWave do, do tego celu. To są, to są plastry, które tylko do tego służą, to niczego innego. Ich zadaniem jest zwiększyć przepływ energetyczny w miejscu, w którym jest przyczyna, jakaś blokada. Ta blokada jest przyczyną i ona skutkuje tym, że po prostu boli. I teraz tak, szybciutki instruktaż. Tak, jest wiele metod, ale ta jest taka najbardziej uniwersalna. Mi się zdarzyła sytuacja, warto, trzeba ją umieć robić. Bo mi się zdarzyła sytuacja, że mąż kupił dla żony te plastry i dzwoni do mnie, że nie działają. Ja pojechałem do nich i okazało się, że działają, ale musieliśmy zrobić taki, takie poszukiwanie punktów właśnie, gdzie trzeba nakleić. To są jedyne plastry, które trzeba <laughs> wiedzieć, gdzie trzeba nakleić, bo prawie wszystkie inne to można gdziekolwiek kleić i też działają, natomiast te nie, te trzeba wiedzieć. I teraz tak, przy, przyczyn, znaczy nie przyczyn, tylko w miejscu, które najbardziej boli, naklejamy to. Czyli jeśli ustalamy, że, że boli nas w tym miejscu, to tu przyklejamy ten plaster brązowy. Natomiast białym szukamy dookoła, szukamy, gdzie przebiegają, gdzie jest fragment, gdzie przebiegają blokady energetyczne. Jeżeli, jeżeli te blokady energetyczne będą tutaj do góry, a my przykleimy tak dziesięć do piętnastu centymetrów powyżej, to one zostaną odblokowane i, i dosłownie w sekundy, kilka sekund, nawet można powiedzieć palców nie zdążymy odebrać od plastra, a już poczujemy ulgę. E, początkowo częściową, a po jakimś czasie tak w ogóle nie będzie boleć. Natomiast jeśli przykleimy w ten sposób i nie działa, znaczy nie czujemy ulgi albo ulga jest bardzo mała, to możemy ustalić, jakby udoskonalić, czyli szukamy. Jeżeli jest już ulga duża, to być może wystarczy przesunąć troszeczkę tylko w bok i ulga będzie jeszcze większa albo całkowita. Ale najczęściej idziemy na takimi skokami, czyli godzina dwunasta, godzina piętnasta, dalej boli, godzina osiemnasta, dalej boli, godzina dwudziesta pierwsza, o, przestało boleć, tak? Ewentualnie jeżeli y, y, częściowo, to można przesunąć i sprawdzić, gdzie mocniej przestało boleć. Ja miałem ten przypadek, który miałem, to pani określała ból w skali od zera, gdzie nie boli w ogóle, do dziesięciu, gdzie nie idzie wytrzymać. Ona swój ból określała na, na osiem. Natomiast po tym, jak znaleźliśmy te dwa punkty na jej ciele, określiła najpierw na dwa, a po pięciu minutach określiła, że w ogóle ją nie boli. Także mąż był w szoku, bo dzwonił do mnie, że to nie działa <laughs> i nie mógł uwierzyć i pyta, no ale naprawdę ci nie boli? No, no bo nie boli mnie. To nie mogła, nie wiedziała, jak mu wytłumaczyć, że, że, że ją nie boli. Ale tak mówię, tu trzeba znaleźć, tu, tu to wymaga troszeczkę umiejętności, znaleźć te, w których miejscach należy nakleić. Natomiast są plastry, które nie musimy zastanawiać się, gdzie je nakleić, bo gdziekolwiek je nakleimy, to będą działać. <laughs> Do takich plastrów należy X trzydzieści dziewięć, ale też AEON. Specjalnie mówię o tych dwóch. To są ulubione plastry bardzo wielu osób, ale one dzisiaj mają dużą rolę w tym, co chcę Wam powiedzieć. Otóż najpierw jeszcze o tych plastrach. Jeżeli nie macie innych, tylko macie X trzydzieści dziewięć, a macie bardzo silny ból, to też można się go pozbyć, naklejając trzy plastry. Czasem, jeżeli jeden nie działa, tak? I wtedy najczęściej, jeżeli przyczyna bólu jest na środku, to my tymi plastrami taki, taki trójkąt robimy u góry, po bokach, trzy plastry i jeżeli ból jest w środku, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przestanie boleć przypadków. Jeśli mamy tylko X trzydzieści dziewięć. Natomiast jeśli mamy AEON, to możemy troszeczkę zaoszczędzić, bo trzy plastry to jednak spory koszt i nie będziemy chcieli codziennie tego stosować, tylko naprawdę w nagłych, y, ciężkich przypadkach. Natomiast AEON jest tańszym plastrem. Jeżeli chcemy go wykorzystać, to bierzemy ten AEON, jego naklejamy na miejsce centralne bólu, a drugi plaster X trzydzieści dziewięć naklejamy tak, jak to robiliśmy w IceWave, na godzinę dwunastą, piętnastą, osiemnastą lub dwudziestą pierwszą. Szukamy po prostu najlepszego miejsca i to też działa błyskawicznie. Z reguły AEON z X-em trzydzieści dziewięć potrafi w dwadzieścia sekund usunąć ból, więc tyle mniej więcej czekamy na reakcję. I teraz, co przy tych wszystkich metodach zegarowych zrobić, żeby to było wy-, takie wytrwałe? Otóż nie możemy odkleić całego kleju, bo przy, przy, po dwóch naklejeniach już się przestanie nakleić, więc odklejamy fragment. Tutaj można, nie trzeba całego odklejać, można fragment odkleić, a nawet jak na te same testy, to jeszcze można pół tego fragmentu, pół połówki, czyli ćwiartkę odciąć, tak żeby się przyczepiło, żebyśmy poczekali chwilę, musieli trzymać palcem. A potem jak znajdziemy miejsce, w którym już nie boli, to możemy oczywiście całość odkleić i żeby mocno się trzymało. Także możemy w ten sposób oszczędzać przez te takie częściowe odklejanie, tak? Nie musimy całkowicie odklejać. No i teraz tak, ta metoda Aeonu i X trzydzieści dziewięć to nie jest metoda jakaś partyzancka. To jest oficjalnie powiedziane przez Dawida Schmidta na takim małym spotkaniu dla e, dystrybutorów, e, a nam to, tą informację przekazała Megan Graham na swoim, e, swoim portalu. E, I ja za nią po prostu to powtarzam, z wami się dzielę. Więc jeśli macie AEON X trzydzieści dziewięć, to przeciwbólowo on będzie lepszy niż IceWave. Także lepiej mieć te dwa niż IceWave. Dlaczego? Przede wszystkim ten wychodzi taniej, <laughs> ten wprawdzie drożej, ale one w przeciwieństwie do, ich, do IceWave usuwają przyczynę bólu. Nie tylko natychmiast uśmierzają, ale też wzmacniają organizm, pobudzają czynniki regeneracyjne, jak to niektórzy mówią, włączają guzik, po którym spra- który sprawia, że nasz organizm się sam zaczyna regenerować. No, badania wykazały, że dzieje się to w przypadku X trzydzieści dziewięć dlatego, że zwiększa peptyd miedzi w organizmie człowieka. Oczywiście musicie mieć to mieć sobie.
a także pośrednio wpływa na zwiększenie komórek macierzystych. Natomiast AEON też badania wykazały, że wpływa na łagodzenie i usuwanie stanów zapalnych. Więc te, te jakby połączenie jednego z drugim sprawia, że nie tylko nie będziemy odczuwać bólu, ale też w dłuższej perspektywie używania tych dwóch plastrów po prostu pozbędziemy się przyczyny bólu, czyli nasz organizm sam się zregeneruje przez otrzymanie tej dodatkowej energii, czy też przed, przez to, że te plastry udrożniły przepływ energii w naszym organizmie. Mam nadzieję, że Wam to pomogło. Jeśli, jeśli podoba Wam się ten materiał, będę starał się częściej takie filmy robić. Zapraszam Was do subskrybowania, obserwowania, lajkowania, no i komentowania. Zapraszam na kolejne filmiki.